Cześć chłopaki.
Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra, przedstawiam. Na początku się bałam, że wszystko mi się pomyli z imionami waszymi prawdziwymi i z imionami postaci, ale spróbuję. Jak zrobię błąd, no to przepraszam bardzo. E, Bruno, ty grasz Filipa.
Nie, ja gram Gucci'ego. Ja jestem Bruno Gucci.
O Boże, no już się zaczyna. Mhm, aha. Okej. Filip, ty grasz małego kurczaka.
Tak, to akurat łatwo.
E, dobra, jeden punkt. E, nawet jest nie najgorzej. Tobiasz, ty grasz Filipa.
Tak.
Dokładnie.
Okej, dobra, Mikołaj, ty grasz kurczaka.
Tak.
Wszystko się zgadza.
No dobra, e, przede wszystkim e, tutaj kazano mi zadać pytanie, czy to wasz pierwszy festiwal w Gdyni?
Tak.
Tak.
Tak jest.
Tak.
Zadziwiające.
Pierwszy festiwal, pierwszy film i pierwszy, pierwszy raz w Gdyni w ogóle.
No tak.
Mój przynajmniej.
Tak?
Tak.
Mój też.
No.
Mikołaj, pierwszy raz w ogóle w mieście Gdynia jesteście
Mhm, tak.
Bo jesteśmy braćmi.
chłopaki. No tak, no tak się domyślałam, że musi być jakiś związek z tym nazwiskiem Juszczyk, jeden, drugi.
Tak.
No.
Mm, dobra. E, a to jest wasz pierwszy wywiad w ogóle?
Drugi.
Drugi.
Znaczy, pierwszy wywiad.
No, wywiad, wywiad pierwszy.
Tak.
Tak.
Tak, bo wcześniej mieliśmy jeszcze
Jakieś nagrywki tam do, dla
Tak.
materiały edukacyjne.
nauczycieli.
Nauczycieli.
E, oczywiście, wszystko rozumiem. A czy czujecie już fame tutaj w Gdyni? Bo sama widziałam, że ludzie was zaczepiają.
No, zaczął się trochę.
No,
No,
Zaczął się trochę, no.
trochę się zaczął, tak.
zaczyna się.
Nie no, tam raz, dwa razy, tak bardzo miło się robi za
Tak, ludzie podeszli.
Bardzo miło, no.
każdym razem.
No.
Niezły też mieliście podobno outfit na śniadaniu. E,
Mikołaj.
Że ja? No dobra, no bo ja w piżamie.
coś słyszałam, nie wiem, Mikołaj, coś słyszałam.
Aha, czyli już ploteczki są.
Mikołaj przyszedł w piżamie.
Okej.
Już tak wygląda Gdynia.
Plotki, Mikołaj.
Zobaczcie, tak wygląda Gdynia. Wystarczy, wiesz, wystarczy mieć jedną stylizację na śniadaniu i wszyscy o niej tutaj mówią.
To była piżama z Balenciagi.
A, nie, to sorry. To sorry.
Oj.
Przede wszystkim, czy wy się wcześniej znaliście, zanim weszliście na plan, bo jesteśmy, nie powiedzieliśmy tego, jesteśmy, jesteśmy tutaj ze względu na film
Miejscami.
Tak jest.
Ministranci.
Oczywiście.
Mm, sytuacja z naszym poznaniem była bardzo śmieszna, bo się nie znaliśmy.
Nie wiem.
<laughs> Ale z tych śmieszniejszych rzeczy...
To znaczy, jak ustaliliśmy już, to Mikołaj na przykład z
No,
No to my jesteśmy braćmi.
Filipem się zna, znali akurat.
oni się znali.
No tak.
Akurat oni tak,
Akurat oni tak.
No, co to?
ale okazało się też, że Tobiasz chwilę wcześniej przeprowadził się na ulicę obok mnie, więc
A,
Tak.
razem z zaczęciem planu tak naprawdę zostaliśmy sąsiadami.
ale widzieliście się wcześniej?
Nie.
Nie.
Czyli poznaliście się jednak tam,
Tak.
Tak.
tak?
Tak.
Tak, tak.
Okej.
Znaczy, poznaliśmy się przed planem zdjęciowym, bo na planie zdjęciowym już jakby mieliśmy...
Tak, dlatego, że najpierw mieliśmy...
Tak, mieliśmy już taki kontakt, że musieliśmy być pacyfikowani wiele
Najpierw
Bo mieliśmy takie przygotowania.
razy, więc...
mieliśmy przygotowania do filmu, mieliśmy takie spotkania z reżyserem, gdzie też nasz reżyser trochę uczył w ogóle jak grać, bo my nie mieliśmy nigdy z tym doświadczenia.
Pacyfikowali.
Tak jest.
I mieliśmy po prostu też takie spotkania, żeby się zapoznać, jak on opowiadał nam coś o tej roli.
No.
No.
Tak.
Ale słyszałam, że też nie widzieliście jeszcze gotowego filmu, że
Nie.
Nie.
tutaj będzie pie- ten pierwszy
Tak. Dzisiaj wieczorem będziemy pierwszy raz widzieć.
Tak
Dokładnie.
pokaz mhm. dla, dla was.
jest, więc e, Nie wiemy, czego się spodziewasz, ale
No.
To ja wam powiem, świetny film.
O, dziękujemy bardzo.
to bardzo nam miło.
Dziękujemy.
E, więc może nie zdradza, nie chcę wam tak zdradzać za dużo, tak jeśli chodzi o poszczególne sceny, ale zastanawiam się, jak wy o sobie myślicie w tym filmie, to znaczy, nie wiem, myślicie o sobie jako o gangu dobra, <laughs> jakimś składzie raperskim,
Gangu Smurfów, tak.
Tak, Smurfy.
e, czy przede wszystkim o przyjaciołach? Co uważacie?
Mi się wydaje, że jesteśmy przyja- grupą przyjaciół,
O, tak, tak.
W sensie
którzy po prostu wspierają się nawzajem, nie?
Tak.
I działają.
zdecydowanie to, że graliśmy czwórkę przyjaciół na planie, przeniosło się też na, e, na życie, bo tak jak chłopaki mieszkają sześć godzin od nas, to i tak mamy ze sobą świetny kontakt.
No.
I bardzo, tak, bardzo często ze sobą piszemy albo rozmawiamy na przykład na, y, z twarzą, że widzimy siebie nawzajem online i przez to na przykład jak się spotykamy, to zawsze mam wrażenie, jakbyśmy się y, widzieli na przykład ostatni raz tydzień temu.
E, tak. No
No.
No.
e, nie mamy czegoś takiego, że po prostu widzimy się raz na, e, raz na rok po prostu i wszystko musimy zaczynać od nowa.
Rozumiem. I musicie udawać, że jesteście
Tylko
Tak.
Tak.
zgraną drużyną tutaj w Gdyni.
tak, generalnie mm, właśnie myślę, że nasza dynamika jako e, znajomi przyjaciele, myślę, że już teraz po
Nie jest tak.
Przełożyła się na, przełożyła
roku,
Tak, tak.
się na.
tak, bardzo to się przełożyło, wydaje mi się, na film. No ja nie wiem, nie widziałem, więc...
Tak.
A czy któryś z was był ministrantem faktycznie w życiu takim rzeczywistym?
Ja byłem przez chwilę ministrantem.
I, i wszystko się zgadza, to jakby wiesz, to masz doświadczenia takie, e, e, możesz porównać, że, że bycie ministrantem w realu jest, jest całkiem podobne do tego, co zagraliście?
Ym, tak, jest bardzo podobne.
<laughs> Ale nie kradłeś pieniędzy, nie?
No właśnie, to było moje następne pytanie, ale pomyślałam sobie, że gdybyś się przyznał tutaj, to byłby jakiś rodzaj dowodu, nie? To nie, to o tym nie mówmy, ale że miałeś takie poczucie, że jest bardzo tak realistycznie.
Tak, że oddali to na pewno w filmie. I ja sam film nie widziałem i też, no, jednak kręciliśmy film rok temu i nie pamiętam zbytnio ze scen kościelnych, ale wydaje mi się, że było to dobrze odgrane. Tak samo reżyser, y, wydaje mi się, że też kiedyś był ministrantem, przez to
No, no, był.
Był chyba, no.
łatwiej, y, tak, y, przez to łatwiej mu było też nam to pokazać.
Że...
Ja też chłopakom mi czasami coś pomagałem. No ja dawno temu byłem ministrantem, tylko przez chwilę, ale jednak no oddało to, że do-, dobrze to mi się wydaje jest pokazane.
A miałeś chociażby taki pomysł <laughs> co do, co do na przykład nagrywania ludzi w konfesjonale albo, <laughs> albo jakieś takie przekręty pieniężne?
Nie, nie, nie.
Nie, rozumiem, że nie miałeś
Nie no, nie, no,
Nie, to chyba Piotrek
takich.
nie, nie. Tak chyba, <laughs> tak.
Domalewski tylko może wpaść na taki pomysł.
Tylko Piotr Domalewski mógł to wymyśleć, oczywiście,
<laughs>
Oczywiście to.
rozumiem.
On chyba sam po prostu tak robił, chciał to na realu
Tak, tak.
Tak.
pokazać, tak.
Czyli nie, żaden z was nie miał, żebym dobrze zrozumiała, bo naprawdę trudno mi w to uwierzyć, ale okej. Żaden z was nie miał aktorskiego wcześniej żadnego doświadczenia?
No, żadnego.
Nie.
Ja miałem, e, brałem udział w mniejszych projektach, inaczej, w projektach W mniejszy sposób, że tak to ujmę.
Mhm.
Że tam nawet e, epizody ewentualnie bardzo małe i na tym się to w sumie kończyło.
Znaczy ja z Mikołajem też mieliśmy takie małe doświadczenie, bo rodzice mieli taki program Lato w Teatrze i tam na koniec y, miesiąca, to było wakacje, robiliśmy taki teatr, no to, to tylko tyle.
Czyli jednak, tak.
No.
Czyli to jednak, kurczę, było niezłe wyzwanie, nie? To
No.
No.
było jakieś takie doświadczenie z
No tak.
I trochę, trochę też się boimy, że to będzie jakby widać, że ten brak
kategorii.
Tak.
profesjonalizmu na
Właśnie,
Myślę, że
filmie.
dokładnie.
mm, widać będzie to na pewno, bo nie ma co ukrywać, w tym wieku ciężko jest mieć doświadczenie, aby zagrać na bardzo wysokim poziomie, no ale już nie nam oceniać, jak to wyszło, więc
Ale myślę, że na pewno dla nas to będzie bardziej zauważalne niż dla kogoś, kto no, nie zna nas na przykład. I dla naszych y, rodzin, rodziców będzie to widoczne, jak na przykład coś zagramy nie tak, jakbyśmy my się zachowali, a, a, a inaczej dla ludzi innych.
Tak. No tak, ogólnie pewnie film będzie dla nas bardzo dziwny, bo zobaczymy siebie, jak my gramy na scenie.
Ciekawa jestem.
No jestem bardzo ciekawy też.
zawsze jest to e, w jakiś sposób niekomfortowe, bo widzimy siebie tak naprawdę po wielkim przeskoku jednego roku. Mm.
Że po prostu jesteście też młodsi, kurczę.
Tak. E, Generalnie w mojej szkole miałem doświadczenie, kiedy e, zwiastun e, wyszedł do internetu, to zostałem zapytany, kiedy kręciłem film
No.
Aha.
i koledzy nie dowierzali, że było to rok temu.
Tak.
Więc myślę, że e, zostaliśmy złapani właśnie idealnie przed tym momentem, kiedy e, jest ten największy przeskok wzrostowo dojrzewający, że tak to ujmę.
No tak, że ogólnie no urośliśmy, też to się trochę nam zmienił głos.
No ja.
Szczególnie ty, no.
Mhm.
E...
No Bruno jak były podsynchrony, to po prostu jak pokazywali, jak po, y, puszczali nam, jak brzmiał y, za, za czasów kręcenia filmu, a teraz to totalna różnica jest,
<laughs> Jezu.
Tak.
totalna zmiana.
E, właśnie przez to mieliśmy śmieszne doświadczenia, gdzie na przykład e, kostiumy robiły się za małe pod koniec, e, pod
Tak.
O!
koniec planu filmowego już trzeba było coś wymyślać. Mm, ale myślę, że generalnie fajne były doświadczenia z
No.
Mhm.
Tak.
planu, nie?
Tak.
Ogólnie no super był na planie. Jakby były i trudne, i takie trudne momenty, ale też były super momenty, ale mimo wszystko jednak super uważam, że spędziłem czas.
Tak.
Całościowo super, no.
No.
Tak. Ym,
Ile spędziliście czasu nad...
E.
y, to y, łącznie to było tak, że liczą y, sam bycie na planie, to było y,
To z miesiąc?
Ja miałem dwadzieścia osiem dni.
trzydzieści dni, bo chyba on miał dwadzieścia osiem dni, ja miałem trzydzieści sześć dni zdjęciowych, ale przez to, przez rozłożenie, przez to, że jeszcze weekendy, to y, kręciliśmy przez sierpień, wrzesień i październik, ale w październiku mieliśmy chyba cztery
No. No też jakoś tak.
E, wydaje mi się, że skończyliśmy szóstego października plan, wydaje mi się, ale nie jestem pewien.
dni zdjęciowe, szóstego października. Tak.
E, mieliśmy jeszcze wcześniej próby i spotkania właśnie,
Tak.
Mhm.
żeby nas przygotować, więc generalnie projekt, e, nie mam co prawda punktu odniesienia, ale wydaje mi się, że ciągnął się całkiem długo.
Które trwały tak od czerwca.
No.
Mhm.
No ale mieliśmy właśnie przez to y, przed faktycznym zaczęciem zdjęć moment, w którym pierwszego dnia, kiedy przyszliśmy e, na plan, to wzięliśmy śniadanie i już e, bardzo fajnie nam się kontaktowało.
Tak.
No.
Pamiętam, że z Tobiaszem się robię <laughs> w kamperze różne rzeczy tam gadaliśmy sobie, tak.
Od razu jakoś... Tak. <laughs> Od razu taka chemia między nami zadziałała.
No.
I to ciekawe, czy Piotr Domalewski rzeczywiście zobaczył coś takiego w was, że pomyślał sobie, że będziecie się dogadywać? Czy ma taki
Myślę, że tak.
Myślę, że tak, że taki był plan trochę i dlatego też jakby, myślę, że dlatego też ten film tak dobrze działa na ludzi, bo jakby czują tą, y, tą relację między nami
talent jeszcze dodatkowy?
Przyjaźń, no.
Tak.
i tą przyjaźń między nami, nie?
Jest
Taka
Że jednak nie
autentyczność w tym.
która jest jednak prawdziwa, nie?
udajecie tego, że jesteście całkiem ze sobą dobrze się czujecie.
Dokładnie.
A, a jak myślicie w ogóle o tych chłopakach, których gracie? Oni są dobrymi chłopakami, czy, czy macie coś takiego, wiecie,
Ym,
To może po kolei, nie?
przeciwko
tak.
Od tyłu, od przodu ja zaczynam, Mikołaj zaczyna.
jakimś, tak,
Może zacząć.
Dobra. Eee, to, <laughs> jeśli chodzi o moją postać, o Gucci'ego, Gucci jest czymś w rodzaju zdrowego rozsądku drużyny, że, że się zgodzicie, nie?
No.
Trochę jest tam.
kurczę, poważna rola, nie? <laughs>
Mhm.
Mm, jest zdecydowanie takim najgrzeczniejszym z chłopaków, jest taki grzeczniutki, poukładany.
Też trudno.
E, z takiego domu też się wywodzi. E, nie możemy ukryć, że ma on lepszą sytuację w domu niż reszta chłopaków.
Że tak po prostu finansowo mieszka w
Tak, po prostu
Tak, tak.
wielkim domu.
e, też każdy z nas w filmie inaczej jest wychowany i bardzo to się widać, myślę, że w sposobie, w jakim napisane są postacie.
Mhm.
Ale e, ja uważam, że Gucci, tak jak intencje miał świetne, mm, bo chciał właśnie czynić dobro i e, razem właśnie z chłopakami wymierzyć sprawiedliwość, to w pewnym momencie zorientował się, że nie jest to coś, co jest możliwe i w jakiś tam lekki sposób jako pierwszy zaczął się poddawać, jeśli chodzi o cały temat.
Tak.
I dla ciebie to jest w porządku, że zaczął się poddawać?
E, Uważam, że no zdecydowanie w życiu powinniśmy cały czas iść do przodu, jeśli na czymś tam zależy. Choć jakbym miał być szczery, to prawdopodobnie zrobiłbym to samo, więc...
Dzięki za szczerość.
Kiedyś trzeba się poddać, tak?
E, więc tak.
Jakby jak coś nie wychodzi, no też nie iść ym, tak na głupa do przodu, tak?
Tak, myślę, że tutaj Gucci nie poddał się w momencie, w którym zorientował się, że e, to nie działa, tylko w momencie, w którym to zaczęło iść za daleko.
No tak, tak.
Gdzie e, chłopaki przeszli od pomagania innym do wymierzania kar. Gucci już wtedy czuł do tego jakiś, w jakiś sposób
Mhm.
Tak.
niechęć. Jest tam coś takiego, że generalnie czuje się z tym coraz bardziej nieswojo.
Mhm.
W pewnym momencie konfrontuje Filipa właśnie na dachu i e, tak.
Dobra, już tutaj zamilkniemy, bo jednak, wiesz, niech każdy obejrzy, <laughs> niech każdy się przekona.
Jednak polecam obejrzeć film, tak? Nie będę wam tu wszystkiego streszczał. No to lecimy dalej. Przepraszam, że się tak rozgadałem.
Ale czy jest dla ciebie po prostu naprawdę w porządku?
Tak.
Jakoś ci bliski? Nie masz takiego poczucia, że, yy, że jakoś się zachował na przykład tchórzliwie?
E, w sensie każdy, każdy z chłopaków ma coś za uszami.
No nie wiem. No właśnie.
Mm, myślę, że e, bardzo inny byłby ten film, gdyby każdy z nich zachował się idealnie w każdej sytuacji. Więc tak. No to lecisz dalej.
Filip, filmowy kurczak, mały, kurczak mały.
Ja... Wydaje mi się, że Mały Kurczak jest postacią taką, jest takim kurduplem, y, który chodzi ze bandą starszych znajomych i wydaje mi się, że jest właśnie to połączenie między mną a kurczakiem małym, że też musi udowadniać, że jest y, już wydorośl, jakby, że już dojrzał, żeby starsze osoby go nie odrzuciły, bo ja też się dodaję.
<laughs> Okej. Bo jest jednak najmłodszy w grupie.
Tak.
Tak.
Czyli, że się cały czas stara dorastać do tego, <laughs> do tego powiedzmy poziomu reszty chłopaków, chłopaków, tak, dojrzałości.
Tak, no bo ja by... Dojrzałości.
Tak.
Czyli też w sumie jest dla ciebie bardzo w porządku
Tak, tak, tak.
No.
człowiekiem.
Bardzo podobnym do mnie.
Ja gra...
Bo też się zadaję ze starszymi, jak to widać.
<laughs>
I twój brat nie ma takiego podejścia, że spadaj, bo my jesteśmy... No zobaczymy, Mikołaj.
Ma, ma, ma.
<laughs>
To, to pewnie zależy od sytuacji,
Nie,
Wydaje mi się, że e,
tak?
nieprawda.
każdy starszy brat ma coś w rodzaju czegoś takiego, że nie wszystko możemy
Tak.
Chcę mieć swoje rzeczy.
robić z naszymi, choć...
Także raz ma takie, że chodź brachu, albo
No pewnie.
No właśnie.
właśnie jak między nami siedzi, to się mamy super między na przykład sobą
W sensie...
No.
chemię i relacje, ale czasami jest tak, że czasami starszy brat chce być ze swoimi sami starszymi przyjaciółmi, tak?
No tak.
Ale jakby co to cię broni? Jakby, jak są takie jakieś sytuacje, że, że...
Jeszcze takich nie było, ale jakby były, to na
Tak.
Myślę, że jak nie dręczy, to będzie
pewno by tak było.
Jeszcze takich nie było.
Trzymam za słowo, Mikołaj.
bronił.
<laughs> Honorowo.
Dobrze.
Czyli lubisz go po prostu.
Lubię bardzo.
Tobiasz, co, co ty myślisz o swoim Filipie?
Tak. Ym, ogólnie uważam, że jest to postać bardzo kontrowersyjna. Ym, że na pewno ogólnie super jest to zrobione, pokazane w filmie, że między y, ogólnie postaciami w filmie jest kontrowersja, że ja na przykład jestem trochę taką przeciwnością Gucciego, że na przykład ym, u mnie ja jestem biedny i moja mama na przykład nie posiada pracy, a ym, u Gucciego w domu jest, no, mają duży dom, jest dwójka rodziców i jest to fajnie pokazane właśnie, że są różne kontrowersje, no. Ym, uważam, że też wszyscy chłopacy generalnie chcą też dobrze. Ym, często właśnie nie wychodzi, nie wych- ale oni, ich cel jest dobry, tak?
Też tak myślę.
Y, no, uważam, czy- czy moja postać jest, ym, czy jestem podobny do mojej postaci. Mi się wydaje, że w niektórych aspektach jestem po, podobny, w niektórych aspektach nie. I no i to chyba tyle. Nie wiem.
No wiesz, on jest nieźle narwany, <laughs> można
No jest nieźle
<laughs>
powiedzieć.
narwany na pewno,
No to no tak.
Co mu przyjdzie do głowy, to w sumie zrobi.
tak. Tak, na pewno, no właśnie jest na pewno.
No.
I że pch, bardzo pcha do przodu, że chce spełnić swój cel, ma określony cel i może zrobić wszystko. Może się pokłócić z kolegą, ziomem, y, może wszystko zrobić. Jest bardzo pokazanie.
Tak naprawdę stawia dobro sprawy przed, przed swoje i innych.
Tak.
Jest w stanie dużo poświęcić dla dobra sprawy.
Myślę, że to jest też widoczna cecha Filipa. E, też w filmie każdy z nas dąży do celu w inny sposób.
No.
Mhm.
To prawda.
Bardzo to widać, ale w końcu idziemy na ten kompromis, gdzie... Mm, no, już nie będę mówił więcej, myślę, że...
E, e, bardzo dziękuję. <laughs> Bardzo dziękuję, że nie będziesz, bo rzeczywiście chcemy, żeby po prostu ludzie też byli zaskoczeni
Oczywiście.
Tak.
Tak.
w, w kinie.
Nic wam nie powiemy.
Ale patrzcie, że Tobiasz jednak gra takiego chłopaka, który ma najmniejszą taką kontrolę rodzicielską, więc może sobie, być może, tak, tak sobie myślę, może sobie trochę na więcej
Robić pozwalać.
Mhm.
pozwolić, prawda? To jest coś takiego, że was ochrzanią rodzice, czy w ogóle nie wypuszczą, a,
Y, tak, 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 mi się wydaje.
No tak.
a w przypadku Tobiasza nie mówimy dlaczego, ale, ale to bywa różnie, prawda? Że nie ma takiego, takiej kontroli.
Różnie bywa, dokładnie.
No i dobra, Mikołaj, a ty? <laughs> Co ty myślisz o, o swoim kurczaku?
Ja? Ja myślę. Zacznijmy od tego, czy jakby ja jestem, czy mi się wydaje, że jestem podobny do niego i wydaje mi się, że Kurczak to jest taka trochę inna wersja mnie, która żyje trochę w innym jakby uniwersum, w innym ten, e, bo tak samo się, bardzo podobnie się ubieramy, Yy, słuchamy, słuchamy, jakby interesują nas te same rzeczy, czyli muzyka głównie.
Ty też nagrywasz rapy, rozumiem?
Tak. Staram się, okej? <laughs> Staram się.
Czyli nagrywasz.
<laughs> Nagrywam, tak. No i czy on jest ogólnie dobry? No, wydaje mi się, że każdy z nas jest dobrą postacią i wydaje mi się, że gdyby był taki kurczak w prawdziwym życiu, to polubiłbym się z nim.
A czy wy nagraliście więcej rapów niż to, co weszło do filmu?
Um,
No, y,
W sensie jakby w, w kategorii ministranci, czy w kategorii...
Nie, mówię, to możecie wybrać. Właściwie pytam po prostu, czy, czy nagrywaliście coś więcej?
Nie no, w ministrantach miało być, miało być dwa numery.
tak.
Roz, mie, były rozmowy, czy dodamy tam jeszcze jeden numer, ale w
Dwa.
Mhm, ale na przykład to napis, ale uznaliśmy, że końcowo, no,
końcu się nie udało.
Nie.
No.
nie, nie zrobiliśmy tego.
Myślę, że
Tak.
A czy zostały wam kominiarki niebieskie?
to wyszło na dobre.
Macie je w
Niestety
no właśnie nie dostali, nie
domu?
nie!
Nie
dostali.
Ale dlaczego?
dostaliśmy ich.
Ale będzie, będziemy chcieli, może.
E, bo były one używane potem e, do innych celów. To myślę, celów, tak.
Chyba tak, no.
Zniszczyliście je?
Nie.
Nie,
Nie.
To nie wy.
ale e,
To nie wy.
<laughs> Dobrze.
nie, myślę, że każdy z nas po jednej przynajmniej rozwalił.
Ale powinniście, ale powinni zam-, coś, ktoś powinien zrobić jeszcze raz te kominiarki, bo
No.
Tak.
myślę, że niezła pamiątka.
No.
Tak.
Ja nawet nie wiem, co się z nimi
Bardzo było w nich gorąco, tak swoją
W
stało.
drogą.
sensie...
Nie.
Sędziały na pewno, ale jak się przyzwyczaiłeś, to było okej.
Tak. W sensie każdy z nas ma jakąś pamiątkę z planu.
Tak.
Tak. No i Mikołaj ma na szyi akurat.
Ja mam yy, łańcuszek z ministrantów, to jest ten z planu.
Tak.
Okej.
Ja, ja mam spodnie.
Ja nie mam nic. Tak. Ja mam y, kurtkę, spodnie, buty.
Nie te.
A, to sporo.
<laughs> Tak.
No.
Wszystko ukradłem, tak.
Złodziej.
Nie.
Dokładnie.
Za darmo to uczciwa cena.
Dokładnie.
A czy było coś, co was szokowało, wiecie, jeśli chodzi o tą, no cały ten proces, jakim jest praca przy filmie, było coś takiego, co naprawdę sobie wyobrażaliście inaczej?
No myślę, że każdy z nas ma takie coś. Więc myślę, że zacznijmy od Mikołaja tym razem.
No. Myślę, że ogólnie to było takie zaskakujące trochę dla mnie, że jakby na planie filmowym każdy dba o ciebie. Jak, jeśli jesteś jakimś głównym aktorem, jakimś ten, jest pani, która pilnuje ci make-upu, jest pani, która pilnuje ci stroju i to było dla mnie takie zaskakujące, że kurczę, wszystko jest takie, kręci się wokół nas i to było mega fajne, nie?
To było fajne, ale też była taka nowość. Coś dziwnego w tym było.
No.
Nagle, no.
Tylko też z drugiej strony słabo, jak się później, znaczy trudne to było, jak się wróciło do szkoły, do rzeczywistości takiej szarej w sumie, gdzie, gdzie, nikt, gdzie nie ma, nie wszyscy się, nie wszystko się kręci wokół ciebie i w ogóle i trzeba się
Okej.
Przestawić.
przestawić.
To prawda.
Tak. Ym, i dla mnie było na przykład zdziwieniem to, że ja zazwyczaj, jak słyszałem o aktorstwie, kojarzyłem się to z czymś tak raczej, może nie, że prostym, ale że raczej rzadko coś mogło na ciebie wpłynąć tak bardziej emocjonalnie, albo było coś dla ciebie trudniejsze, ale mi na przykład trudno się grało y, sceny na przykład kłótni z matką, dużo po prostu, y, y, tak, y, z Kamilą Urzędowską, ale na szczęście y, Kamila mi bardzo pomagała Ym, tak samo Domal, super Piotr Domalewski, super, <laughs> super z nim złapaliśmy też kontakt i, i ta kamera też mi super pomagała, ale jednak no jest to, no nie jest to takie hop siup, jak mi się raczej wydawało.
Z Kamilą Urzędowską te sceny takie naprawdę smutne. Yo. Myślałeś, że to po prostu jest lżejsza robota, tak?
No, że na przykład, że te kłótnie nie będą aż tak trudne dla mnie do zagrania. No końcowo wydaje mi się, że fajnie wyszło. No ja jeszcze nie wiedziałem, więc <laughs> nie wiem, czy, czy fajne są. No ale no nie, nie było to takie mega proste do zagrania.
Ale wychodziłeś z tych trudnych scen, bo chyba rzeczywiście ty masz najtrudniejsze w takim sensie emocji, nie? Tak, takich, najwięcej tych takich
Tak.
Mhm.
Mhm.
scen. To miałaś poczucie, że to, na, to ci niedobrze zrobiło, że, że jesteś równie, wiesz, wściekły albo smutny po takim zagraniu czegoś.
Nie, może, może trochę tak było, ale może bez przesady, bo ym, ta, Antek, nasz pomocnik na planie, bardzo mi pomagał i on też sam jest psychologiem.
Przeszło trochę na ciebie?
No i jednak dzięki niemu mi się wydaje, że aż tak to na mnie bardzo nie wpłynęło.
Proszę, pozdrawiamy Antka bardzo.
Pozdrawiam. Tak,
Pozdrawiamy Antka,
Bez Antka nic by się
pozdrawiam Antka.
oczywiście.
tam nie pokleiło
Dokładnie.
Oczywiście, Filip, co ty?
i no, więc dziękujemy, Antek.
Mnie zaskoczyło na planie, pozytywnie oczywiście, to jaka była y, relacja w, jakby z wszystkimi na planie, bo ja wydawało mi się, że to tak, że trzeba nakręcić scenę bez śmiechów, wygłupów, tylko tak na poważnie wszystko.
Na poważnie, tak.
Tak.
A tu się okazało, że każdy ma klimacik z każdym, jest miło, fajnie i to mnie zaskoczyło. Na pozytywnie.
Czyli myślałeś, że w ogóle będzie gorsza atmosfera zwyczajnie.
Tak, ale się bardzo zaskoczyłem fajnie.
Tak. Była super.
No.
W sensie na pewno mamy pewien e, żart e, tutaj, e, który na początku...
Tak. Wiele.
Mamy bardzo wiele żartów, bardzo wiele e, wspaniałych wspomnień, ale przede wszystkim to, o czym chciałem teraz powiedzieć, to jest, że padła pewna zasada, która myśleliśmy, że będzie się tyczyła całego planu zdjęciowego. Okazało się to nieprawdą. Jest to zasada Z Z, czyli zasada żadnych żartów. <laughs>
Mhm.
E, no, w sensie myślę, że każdy z nas miał w głowie coś z kategorii, że będzie poważnie. Jednak e,
No.
No, a było...
ta odpowiedzialność jest wielka. Duża część e, powodzenia projektu zależy od nas e, i każdy wraca do domu, do rodziny lub do czegokolwiek e, właśnie czego potrzebuje. Dzięki nam, można powiedzieć, wcześniej lub później. Więc <laughs> tak.
No.
Oczywiście zdarzało się tak, że mieliśmy zaplanowaną e, dużą ilość scen.
No tak, niezła odpowiedzialność.
Niestety kończyło się tak, że coś nam nie szło, no i
Nie daliśmy rady.
Trzeba było spiąć się po prostu i,
robiliśmy trochę mniej.
Dokładnie.
i dokończyć.
Tak. E, w sensie zdecydowanie, tak jak e, Filip mówił, mm, złapaliśmy kontakt z każdym. Myślę, może niekoniecznie relacji, która opiera się na tym, że e, po prostu nie była to jakaś wielka relacja, ale nie mieliśmy czegoś takiego, że czuliśmy się obco. Zdecydowanie, przynajmniej ja nie wiem jak chłopaki, czułem się e, bardzo dobrze na planie.
No, jak w domu.
Tak, dokładnie.
<laughs> No, no prawie.
E, tak jak e, ja się generalnie uważam, że wszyscy tutaj mają rację. Mam bardzo podobne uczucia, odczucia do nich, że e, było coś takiego, że jednak jesteśmy zaopiekowani, wszystko kręci się wokół nas i tak dalej, ale e, mimo wszystko ta odpowiedzialność właśnie mnie zaskoczyła, bo tak jak wiedziałem, że e, bardzo dużo zależy ode mnie, to nie spodziewałem się, że będzie to aż tak dużo. I e, to, co mnie zaskoczyło, to jest ilość osób, która jest odpowiedzialna za to, żeby to wszystko się skleiło, żeby wszystko wyszło.
No.
I to, jak dużo osób tak naprawdę z tobą pracuje Z każdą minutą. I tak. No i przede wszystkim zaskakujące było to, że y, trzeba się bardzo skupić na tym, żeby duble były bardzo podobne.
Dokładnie.
No.
Tak.
Bo bardzo nam to nie wychodziło przez początek planu.
Ale była pani Jagoda, która nam
Tak.
Pani Jagoda, która nam bardzo
pomagała.
Pani Jagoda...
pomogła.
Y,
Buziaczki wysyłam do pani Jagody.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy panią Jagodę.
Pozdrawiamy panią Jagodę, <laughs> oczywiście.
Pani Jagoda wszystko słyszała, się okazuje, pod koniec nasze rozmowy różnego rodzaju, więc...
Tak.
<laughs>
No dobra, bo wiem, że jesteście rozchwytywani, więc chyba muszę kończyć, ale chciałam jeszcze na koniec zapytać, czy pracując z tyloma dorosłymi, to było dla was taka sytuacja, że jednak, wiecie, no w innej sytuacji tak dużo dorosłych ludzi naraz, nie masz szansy spotkać i jeszcze tak w takiej dziwnej relacji, nie?
Mhm.
Że takiej, że nie takich dorosłych, którzy wam coś mówią, <laughs> jak rodzina albo nauczyciele, tylko że no to jest zupełnie inny rodzaj sytuacji.
Mhm.
Mieliście takie trochę dziwne poczucie, że też
No tak.
Ale
trochę podglądacie ludzi, ludzi takich starszych, jak, jak oni się ze sobą komunikują. To było dla was ciekawe?
wydaje mi się, że oni jakby dorośli, wszyscy tam prawie na planie, dostosowali się do nas i przez to y, załapaliśmy taki bardzo dobry vibe, czyli tą chemię. No i było bardzo fajnie.
Tak.
Tak.
No.
W sensie y, kultura pracy była niesamowita.
No.
Mm, zawsze nastawienie było pozytywne, nawet jak wszystko y, szło tak naprawdę pod górkę i mieliśmy bardzo często momenty, w których y, nikt nie miał wpływu na to, co nam przeszkadza.
Dziękujemy.
Mm, cały czas było y, przyjemnie, nie mieliśmy żadnych takich faktycznie totalnych spin, które były widoczne, że o Jezu, o Jezu, musimy szybciej kończyć scenę i tak dalej.
Mhm.
Oczywiście to było, ale nadal było to przedstawiane w bardzo pozytywny sposób.
A nawet jak, nawet jak, a nawet jak coś się stało, to była osoba zawsze, która podejdzie i to
I spróbuję
Naprawi.
spróbuje się
Tak.
e, naprawić i pomóc wszystkim.
Myślę, że to, to, że my jesteśmy tak młodzi i trochę tacy bardziej energetyczni niż oni, mamy dużo energii,
no,
No na pewno to...
Tak, bardzo nam się chciało na początku
i, a musimy usiedzieć i jednak zagrać to dobrze, to myślę, że to dla nich było bardzo ciężkie, żeby
No.
nas spacyfikować po prostu.
jakby... No, no dokładnie.
Tak, żeby po prostu ustawić wszystko do pionu, że tu stoisz, to robisz.
A my nie!
<laughs> Tak.
Tak.
Lataliśmy po tym planie.
E, no generalnie na pewno wyzwaniem dla wszystkich wokół nas było to, żeby, e, żeby traktować nas poważnie.
nie śmiać się. No.
Tak.
No bo bądźmy szczerzy, jak tutaj myślę, że widać, e, nie jesteśmy zbyt poważni, nie
Okej, tak, myślę, że tak.
No tak.
jesteśmy zbyt e, tutaj w tym profesjonalni.
Ale wiecie, w ogóle dorośli myślę, że często o dzieciakach myślą tak, że, że a, to są tylko dzieciaki.
O Jezu, coś tam, coś tam.
No, chyba jesteście realistami, wiecie, że tak jest, że bardzo
Tak, byliśmy...
No właśnie trochę to jest tak jest pokazane w filmie, że dorośli,
często dorośli tak.
Tak, jest też, że dorośli traktują dzieci często bardzo z góry i
no.
Dokładnie.
uważają, że nie mają żadnego wpływu. No ale to myślę, że to w filmie zobaczymy.
To jeszcze tylko jedno ostatnie pytanie, bo po prostu jestem ciekawa, czy to, że uczyliście się tekstu i zap- zapamiętywaliście swoje teksty, jakoś teraz wam pomaga? Lepiej się wam, nie wiem, uczy na przykład?
Wydaje mi się, że Ym, raczej, no m- może trochę. W sensie, my ogólnie myśmy trochę inaczej, bo jak zazwyczaj moja mama też jest aktorką i ona musi się dłużej uczyć do jakiejś sceny. Myśmy często tak, że dziesięć minut przed sceną czytamy tekst i go zapamiętywaliśmy bardzo szybko.
No.
I wydaje mi się, że to była też przez to pamięć krótkotrwała i ją tak trochę ćwiczyliśmy przez to, że tyle scen zagraliśmy.
Wow!
I teraz może się to może na przykład przełożyć na pamięć właśnie krótko, krótkotrwałą w szkole, albo taką, że można małe rzeczy szybko zapamiętać.
Czyli przygotowujecie się do kartkówek i klasówek e, pół godziny przed, tak?
Tak, i przed, i przed lekcją.
Ale wydaje mi się, że y, wydaje mi się, że też y, zmienialiśmy z Piotrkiem bardzo dużo jakby scen, żeby to też nie wyszło sztucznie, tylko żeby było to młodzieżowe.
Rozumiem, że taki, <laughs> taki plus.
Dokładnie, no.
Dlatego chciał z nami, tak,
Poprawialiście jednak.
Trochę to też jakby
Tak.
poprawialiśmy długo, więc też
dostosowywaliśmy do siebie.
O.
Dodawaliśmy dokładnie siebie do scen.
nie mieliśmy, na przykład dziesięć minut przed sceną coś zmienialiśmy, no to
Tak.
A pamiętacie jakieś taką obciachowe, zaraz ci Tobiasz oddam głos, e, najbardziej obciachowe takie, że wiecie, nikt tak nie mówi, Jezu.
To wszystkie te momenty, kiedy było, że nikt tak nie mówi, były przez nas poprawiane.
tak, no.
No.
A, pocieszające.
Oczywiście yy, od naszego yy, drogiego reżysera nie, nie oczekiwaliśmy, że będzie po prostu yy, wcieli się znowu w czternastolatków, yy, w czter...
Pozdrawiamy Miśka.
jednego czternastolatka.
<laughs> Pozdrawiamy oczywiście.
Tak, wszystkich pozdrawiamy, tak całą ekipę.
Pozdrawiamy Miśka.
Tak.
W czternastolatka, który wie dokładnie, co się dzieje. Mm, Na pewno, kiedy będziemy słyszeć teraz ten film i teksty z filmu, zobaczymy, że wow,
To zobaczycie, a, czy coś się zestarzało.
Tak,
to,
Tak, tak, tak.
tak.
to, że
Oła.
Co, czy to się dobrze zestarzało, czy źle?
na pewno wszystko, co wtedy brzmiało super, teraz nie będzie brzmiało aż tak fajnie. Myślę, że nie mamy na to wpływu i e, cała nasza kultura generalnie wypowiedzi w naszym pokoleniu zmienia się tak szybko, że nie ma co nawet próbować ustalać tego, e, że tak to ujmę, żeby to było nadal odpowiednie i aktualne
No. Aktualne i takie.
Aktualne.
właśnie e, później.
Ale pamiętacie jakieś jedno słowo, czy cokolwiek takiego naprawdę cringe'owego, że tak patrzycie i o,
Nie.
Nie wiem, ja kiedy, ja miałem taką scenę, że, znaczy miałem taki monolog, którego musiałem się nauczyć i miałem, mieliśmy go użyć w jednej scenie, w końcu jakby tak się zestresowałem wtedy, bo to było tak, że kurczę, wszystko zależy ode mnie, mamy mało czasu, a ja muszę powiedzieć jakiś długi monolog.
Wyprzyliśmy dwie. A. No.
W końcu go jakby zmieniliśmy go do innej sceny, której w końcu nie ma w filmie, ale jakby podrywałem jakieś dwie dziewczyny i, i, i musiałem im powiedzieć ten tekst i to było takie niezręczne, przysięgam.
Tak.
O Jezu, tak, na basenie!
To było takie tragiczne, Jezus
No.
O, w ogóle yy, myślę, że mieliśmy takie sytuacje, gdzie czuliśmy się nieswojo,
Maria.
Aha.
ale myślę, że z czasem zaakceptowaliśmy to, że yy,
No.
Jednak to film i dokładnie.
to nie jesteśmy my. To jest postać.
No.
Myślę, że ważne też było bardzo,
Było to na pewno trudne.
to trudne wydaje się.
jeszcze od, odnosząc się do wcześniejszego pytania, do Tobiasza na temat tego, czy ważne były...
Mi te...
<laughs> Sorry, Tobiasz.
Spoko, spoko.
Czy, yy, czy trudne były sceny, w których właśnie były kłótnie i tak dalej.
Tak.
Myślę, że z czasem zostaliśmy nauczeni i sami też nauczyliśmy się stawiać granice między nami a postacią.
Mhm.
I to nam bardzo
Dokładnie.
No.
pomagało.
I teraz to.
No to chciałem powiedzieć to co.
I Tobiasz, teraz powiedz to, co chciałeś powiedzieć
Sorry, Michał.
Już
i ja ci
Już
zapomniałem.
przerwałam.
zapomniałem.
<laughs> No
A, nie.
O nie, o
nie!
E,
nie.
To jest ta pamięć krótkotrwała, dokładnie.
To, to właśnie, to zaledwie, zaledwie kilka minut i proszę.
Tak, tak, tak.
To ja nie wiem, czy ta, wiecie, czy ta metoda do kartkówek.
a nie. E, przypomniało mi się.
Dobra.
Przypomniało mi się.
Chciałem jeszcze powiedzieć a propos tego, co pani mówiła, spytała nas, em, co nas zdziwiło bardzo na planie, to właśnie to, że możemy zmienić coś w scenie, że na przykład ten tekst mi się nie podobał, albo na przykład, że można to zmienić, że jakby mieliśmy też jakiś wpływ, jakikolwiek, był to mały, ale mieliśmy na ten scenariusz.
Tak.
No.
Może Piotrek brał nas pod uwagę, a nie
Tak.
Tak.
No.
olewał, że jesteśmy
Mm.
Tak.
Nie, że jeden do jeden scenariusza, po prostu
dzieciakami i...
Tak.
scenariusz, scena, tylko mogliśmy jednak coś, jakieś poprawki, pop...
Że mogliśmy trochę tekst zmienić.
Tak, dokładnie.
Tak.
Pod siebie.
Myślę, że to był też powód, dla którego nie uczyliśmy się całego scenariusza
No.
No.
na pamięć, bo y, prędkość zmian występowała y, tak, że po prostu
Mhm.
Bardzo szybko.
przychodziliśmy y, na plan, y, pierwszy dubel, tak jak było w scenariuszu, drugi dubel, połowa tekstu zmieniona.
<laughs> Dokładnie.
No dokładnie.
Więc generalnie y, w pewnym momencie mieliśmy coś takiego, że te sceny, które faktycznie wiedzieliśmy, że będą sztywno napisane w taki sposób, jak były, bo takie również miały y, swoją obecność, to wtedy byliśmy brani na bok przed, przed sceną, mówili cześć, tego macie się nauczyć. I uczyliśmy się y, i no.
Tak, dokładnie.
Słuchajcie, w ogóle bardzo wam dziękuję. E, Życzę wam dobrego oglądania filmu.
My również.
Mam nadzieję, że wam się spodoba.
Dziękujemy pięknie.
Mnie się bardzo spodobał.
My też mam taką nadzieję.
<laughs> Dziękujemy
No. Trzymajcie się.
Do
Dziękujemy.
pięknie.
widzenia.
Dzięki.
Dziękujemy.